Jesteśmy w Wenecji! Tak, to urocze, że Antonio był tak miły i zechciał nas tu zaprosić. To chyba jedyne miasto, gdzie ryby mają pierwszeństwo. Lepiej znajdźmy gondolę. Kudłaty, Skubi, bierzcie bagaż. Dobra! We dwóch damy radę! Pośpieszcie się, jesteśmy umówieni z Antoniem w jego pizzerii. Niedługo zamykają. Pizza? To znaczy jedzenie? Turbo przyśpieszenie, Skubi! Boże, Skubi, wolniej Mamy nasz bagaż! I wygląda na to, że potrzebujemy dwóch łodzi. Gdzie drugi gondolier? Nie ma drugiego, o, jestem tylko ja. Skubi, ty będziesz drugim gondolierem. Dobra, Fred. Tylko się nie zgub we mgle. O, sole mio, Nadchodzi czas weneckiej pizzy! Na pewno jest pyszna! Co cię tak rozśmieszyło? Kodłaki? Kto to? Nikogo tam nie ma. Musiało ci się coś przywidzieć. Kto tam? Nic tam nie... Ratunku! Ratunku! To się nazywa sprawna obsługa hotelowa. Zaatakował razem duch. Duch? Nie wygłupiaj się. Czasem Hai? mgła robi takie psikusy. <vote> Gondolier ma rację. To na pewno ta mgła. Chodźmy już. Antonio czeka.